Mega rampa, Nawi coś tam.
Widzowie, Feliz Navidad, Merry Christmas i takie tam.
Mhm.
Bo więcej języków nie znam.
Jak wystrzelił. <laughs> Górą! Górą lecimy.
Ej, ty, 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 ty!
O kuźwa.
Holy shit. Holy.
Ej.
To było fajne. O, teraz dołem.
Lecę!
A twój wrak mnie porobił, to jest najciekawsze.
Lecę na dół.
Oj, teraz ja się porobiłem.
O nie! Wypadłem.
I dobrze, znaczy co?
No to teraz tam lecimy.
Zmiana. O kurde.
Mazu!
Nie! Dobra, żyję. Jeszcze żyję.
Niedobrze.
Ale już chyba nie. Już nie.
Dobra, to będzie długa mega rampa, widzę.
To jest długie.
No taka, trochę przyjemna.
Ale mieliśmy podobne mega rampy, co nie? Że górem, dołem.
Górem, dołem, no.
I one zawsze fajne były.
No były takie podwójne zjazdy.
One się zawsze fajnie pomiędzy choinkami <laughs> hop lata.
Uuu. Uuu. Uuu.
Żeby się wybuchnął.
Dobra. Proszę górą, bo tak się...
Ale ten checkpoint to trochę do bana jest.
Czemu?
Czemu?
Tak daleko?
No bo to jest trudna mega rampa. Co ty chciałeś?
Aha.
No,
A gdzie ty byś chciał checkpoint? Tutaj, żebyś samolotem wyhaczył w most?
yep.
Tak.
Mhm. Okej. Okay.
Ja
Zahaczył w choinkę. Nie w most, a choinkę. Co ty kombinujesz? Czemu w choinkę leciałeś? Co ty robisz?
Kuźwa, tu nie ma miejsca, dobra, tu za ciasno widzę, dobra, nie zmieszczę się.
Co on robi?
Ja na mega rampę wlecieć. Chciałem tą dolną platformę wlecieć.
O. No.
A tam jest strasznie ciasno.
No.
Chociaż?
Opa odkleiło, no.
Tak, skleiło mnie.
O, o.
O, sanitarny.
Potwierdzam.
Dobra. U.
Samochodzik.
Kurde, prawie miałem.
Janka miałeś. LSDS.
Masz może tak nie na nagrywkach.
Ready?
Może po nagrywkach może, co?
O, hamuluj.
Los Santos Department S?
Dobra.
Service? A to by było bez sensu.
Są te od ścieków, Mazu.
Nie wiem, nie byłem tam. Trzeba byłoby się Norka spytać.
Też nie.
Ale no dobra, za pierwszym razem. Łatwy samochodzik.
No. Całkiem łatwy.
Jak na
To się cieszę.
O, to nie będzie łatwe.
Bo ja mam automatik.
Ojej, ojej.
Fully Automatic. Gdzieś mi Janek spadł.
To dobrze.
Niedobrze.
Leć do bełów. Nie. O, wpadłem w ciul.
Co to? Dorado? Eldorado.
Gówniane auto.
<laughs> Eldorado. <laughs>
Mhm.
Ja już wyzywam mapę, no. Święta są. Trzeba być miłym nawet dla mapy.
Łeło. Ale się kręcę.
Nie no, to teraz Maza odkleję.
Cześć, nara.
Pa.
Nara.
<laughs> Dla ciebie.
<laughs> Jaki automatic.
Yep.
Za pierwszym razem.
Okej, a do drugi. Udało się.
O ile mi nie wydupi gdzieś. Ciężarówka, trzymaj mnie.
Wydup się. Wydup się. Wydup się.
Ty gnoju!
<laughs>
Ty gnoju!
<laughs> Tak, sam się wydupiłem przez to. <laughs>
Był blisko na krawędzi już.
A niech mnie. Niemożliwe.
Jak bączki kręci. Już połowa. Zaraz.
Fajnie się Mazu bawisz.
5 minut.
No.
Mhm.
O nie. Znów mamrot.
Mam, ja nie mogę.
No niech wam się betoniarka trafi.
O.
Myślę, że tu byłoby łatwiej betoniarkę, tym <laughs> betoniarką.
Wkrętarką.
Krętarką, tak. Wywrotką. Szczerze. Bo tu jest dużo miejsca i nie ma wiatraka.
A.
Aha.
Okej, wypadłem, serio.
Twórco mapy, nie myślałeś, żeby tutaj umieścić wiatrak?
Nie.
Czemu ja ich ominąłem? Ja tak to ci zaraz zamontuję ten. W autobusie.
Mam.
Dup.
Kuźwa.
Było blisko, ale nie trafiłeś.
No tak.
W autobusie już mam wiatrak.
No to ten będzie chłolił.
Też wchodzi. W zimę grzeje?
No, no, no.
Nie no, w zimę się wyłącza. Ty gnoju.
Aha. Dobra, dobra.
Łe to Batman.
No no. To za bambus.
Content.
Za bambus.
Uuuu.
Ale jak poleciał tym mamrotem.
Aha, to.
No żebyś tam wypadł.
Właśnie wypadłem.
No i dobrze.
Ale fajne było. Chciałem zobaczyć swoją minę. Co tu się stanęło się?
Miał
Aha.
A, ty kurde, no.
się odwrót. Na odwrót to miało być.
O! O! Jak mi wysrało fajnie.
Mhm. Cieszę się.
A ja się nie cieszę. Mów za siebie.
Mhm.
<laughs>
Rozumiem.
Albo w komentarzu.
Dobra.
<laughs>
Mhm.
O, Michael.
Nic nie wiedziałem, nie, to nie ja, to inny Michael był.
Do Santa?
The Santa, no.
Do Santa.
A, powiedzcie Santa.
<laughs> Santa. <laughs>
Przecież nie o to mi chodziło, no.
Jak to święta są, no to musi być Mikołaj.
U.
Leć.
A pierdo...
Kogo?
Siebie.
Niech nie mówi, bo powie.
Też, że Bartka.
Co wy jesteście tacy na Bartka, no?
Chyba jeden. No ty
<laughs> Szmato. Ale ci przed samą metą wyczyścił. Powiedz, że masz F1 z tego.
No.
No. Aj, tu był gdzieś.
Ech.
To była przepiękna akcja.
Gdzie?
<laughs> Jedzie sobie już do mety, do checkpointu znaczy się i taki mazo mu wyjeżdża samolotem i psuje marzenia.
No. Typu.
<laughs> Już się z gąską witał.
Nie ma gąski.
No, nie ma gąski. Zjedzona została na obiad.
Tak.
Chyba.
Zawsze lepiej to niż kwaczor, no.
Mhm.
Aha. Ty.
Hop, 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 hop,
Mhm.
Ośpie.
hop, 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 hop. Ale to było <laughs> jak utkał wtedy.
Mhm.
Ech.
Nie.
Ech.
Ej,
Tyle ci powiem.
No.
dużo mi powiedziałeś. O, ciężarówkę.
Ciężarówkę machen.
Kurczę, dogoniłem cię. Też mam ciężarówkę.
No co ty? Ciekawe dlaczego?
Nie mam pojęcia, no co się stało, powiedz.
Ja tam nie wiem.
Co za pan, nie mogę.
Opowiedz, co się stanęło się.
A taki jeden mnie.
Co ci zrobił? O, choinka mi odbiła.
Uuu.
Co ci zrobił taki jeden?
To co ja mu zrobię zaraz? Zgwa...
Co?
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 Gramy już.
Ahaha. <laughs> Chciałem lecieć do ciebie.
Przetulało mnie.
A ty masz... O.
Przetulało mnie.
No co, pierwszy jesteś, trzeba cię bić, no.
No, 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 no.
Oczywiście.
Oj, teraz za dużo DHD wkliknięte.
Kuźwa mać.
Wywali.
Super.
Michael, ty gnoju, to ja.
No wiem.
O, ty gnoju.
Dobrze.
2 na 1 mega rampa, rozumiem. Jeszcze czegoś takiego nie było.
Nikogo innego tu nie widzę. No miałem kapić, jak wy biegacie dołem, no.
Ciekawe.
Biegacie? Ja nie biegam. Łe, ło, łe, ło, pomiędzy choinką! To było ryzykowne. Te choinki.
Aha, fajnie, na samym końcu mnie wysrał, super.
No.
Te choinki były trudne, szczerze powiem, do
Nice.
No super.
przelatywania.
No.
Tańczymy labada, labada, labada.
O!
Oczywiście, że jak spotkałem Janka, to mam ciężarówkę. No, to logiczne.
Tańczymy labada małego.
Kurwa mać.
Oj, automatiku, proszę nie wydup.
Wydup. Niedługo.
Dobra, nie wydupiło. Prośby zostały spełnione.
Uuu, dobra. Okej.
No, nic nie widzę.
Otwórz oczy.
Nie, bo siebie tam zobaczę.
Nie, bo... No to dobrze. Dobra, ciekawe co teraz będzie.
Ciekawe.
Wywrotkę dajcie. Bo dzisiaj mam... W teorii chyba dobrze trafiliśmy.
Mhm.
Everona.
Mhm.
Mogło być gorzej.
Także ten.
Warride!
O.
Everon nie oddaje.
Op.
Co ty dajesz? Jak nie oddaję?
Co ty dajesz? Co ty gadasz?
No, no tak, dobra. Oh.
Ale mimo wszystko przejechane, więc no się cieszę.
To nie fajnie.
Lem. Lem, lem, lem. Nie obraca się, kurde, no.
Gdzie jest Mazu?
Nawet ty.
Nie ma Maza.
A tam jest Mazu.
Nie ma. Janek!
A, stopnie.
Janek! Spadł na dół.
Opa.
Opa, siupa.
Padam. Padłem. Fajnie.
Kurde no!
Co się stanęło się?
Nieważne. Wcale nie jest tak, że polowam na siebie.
Aha, uważaj, bo wyjdzie tak jak ja na tamtym rampie z oksami.
To, że wygrasz? Okej.
Nie, że ja próbowałem sfuncić Bachiego, a on mnie i się omijaliśmy nawzajem.
Tak.
Fajnie.
I jeden i drugi próbował. O kurde. Jak mi trąbnął.
Nie chcę dachem, no.
<laughs>
Jak mi trąbnął normalnie.
Nie mogę, jeszcze wypadłem, no.
Cześć.
Cześć.
Karamba.
O, dobra.
Ech.
Ech.